Dobra, dobra. Pierdol spójrz.
Dobra, panowie, zrobimy to w taki sposób, że jeden light sobie tylko przejedzie tutaj, zrobi spota. Jeden pojedzie sobie na zielone.
Kurak na zielone.
Nie, pojadą wszystkie lighty na zielone. Pozostałe. Pozostałe lighty. A my i sami mm, wciskamy sobie tutaj, pod tę górkę, kurwa. Przez most i jedziemy. Jeden na zielony, jeden light, kurwa, no nie muszę mówić, że skrajny, kurwa, najbliżej tego jedzie tutaj i robi spota.
No to już Yorker jedzie.
Ogień. No to ogień. Panowie, zawsze skrajny ten. Zawsze skrajny czołg jedzie.
O, chyba oczywiste, nie?
Czy ty, Yorker, kurwa, pojechałeś? Ja się ciebie pytam. Przecież ty miałeś spota zrobić.
<laughs> Dobra.
Ja pierdolę.
Zrobił wody.
Dobra. Zimna woda?
<laughs>
<laughs> Dobra, panowie, spokojnie, sami zestawiamy się na górkę.
Dobra, tutaj są...
Lightami, poczekajcie i wjeżdżajcie.
O kurwa, wpierdolą mnie.
Medy, wjeżdża wjeżdżajcie. Kurek, dawaj, uciekaj, wciągaj ich pod chłopaków. Uważajcie, tylko nie dajcie się wyklepać przez ciężkie czołgi.
Ty oni wszyscy stoją tam na górce, kurwa.
Dobrze, niech stoją.
Ciężko. Ja myślę,
A wiecie, co zrobimy, kurwa?
Nie, no jeszcze kurwa w locie mnie złapał, no pierdolony.
jedziemy...
Dobra, kurwa, teraz to czekaj.
Panowie, bez sensu się z nimi tu tak strzelać chyba.
Kurwa, tam was, ilu jest tam, kurwa, a ile czołgów jest przeciwnika?
Musicie ich wyciągnąć, bo...
Wojtek, uważaj.
Jedna, jedna trzynastka się wypierdoliła z czterech pestek co najmniej.
Ma
Są, są.
Spokojnie.
jeszcze trzy.
Is będzie objeżdżał.
Trzynastka jeszcze ma trzy pestki.
Spokojnie, panowie, nie puszujmy tymi, kurwa, ciężkimi czołgami.
Dwie, jedna, dobra.
Cofka, panowie, cofka, kurwa, na wstecznym i pod w stronę wody jedziemy.
Cofka.
Dajmy im wyjechać, już, skręcaj Samuel, kurwa, przy, przy skałach się trzymamy.
Tu za Dixon daj... Trzy dwójce daj na wieżę tu grać, kurde.
Sorry, ale nie.
Nikomu na wieżę, jedziemy do tyłu, do tyłu na wstecznym, panowie, wyciągamy ich pod siebie. Co nam to, że kurwa tu nas oklepią? Tak samo później jak, jak wczoraj na Modem Mortis najebało, kurwa. Ta sama sytuacja, kurwa, będzie zaraz. Cofać się, kurwa, na wstecznym i na wodę, kurwa. Pomagamy pruć lajty, zaraz się zaświecą, na wodę, kurwa, działa.
Objeżdżają lighty.
Dobra, niech objeżdżają, kurwa.
Fokus na lighty.
Dobra, wjeżdżacie medami, kurwa, po, po te lajty. Wiedźcie, tam tylko jeden iz was osłania. Kurwa, D M K, cofnij się.
Dobra, gdzie jest następny light?
I niech media jadą, niech media jadą kapować.
Medy jadą oprawić te cztery cztery, już. Jedźcie oprawić te cztery cztery.
I kapują, niech kapują.
Jedną pechę mam.
Kurwa, panowie, dobra, jedziecie wszyscy.
Gdzie jest to T cztery cztery?
Cofaj się, Wojtek, nie, kurwa, spokojnie. Oprawcie te cztery cztery, my wam wyciągamy ciężkie czołgi, niech wjadą pod nas. Pod skałę, panowie, pod skałę, kurwa, pod skałę cofać się.
Wy kurwa za bardzo chcecie ten...
Tam jest is do dobicia.
Nie ma kurwa depresji tutaj, to trzeba kurwa cofać ich na dogodne pozycje. Niech wyjadą pod nas. Jedźcie lajtami oprać kurwa Isa trzeciego, który wam tam wyjeżdża na plecy.
Ej, chłopaki, jeszcze ten I C T trzy dwójkę, wracaj.
Za toksin, kurwa, do nas tutaj, someone, kurwa.
No już chuj, nie jestem...
Gra mi się grafika, nic nie widzę praktycznie oprócz tych czołgów w locie.
Cofać się, Wojtek też cofaj,
Dobra.
No specjalnie,
kurwa.
Ja mogę przyjąć pestkę, tylko...
żeby cofnąć się trzy dwójkę.
No musicie, kurwa,
No nie, nie jesteś w stanie.
I strzelił.
to...
Strzelił.
Wyszczelił i dawać go. Ja mam trzynaście sekund przeładunku jeszcze.
No i go kurwa pakować w dziurę.
Ja go niestety tylko strakowałem.
Zajedzie...
User joined your channel.
Dawaj, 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 dawaj.
pięćdziesiąt sto, uwaga.
Dobra, panowie, i sami teraz mamy przewagę małą, możemy tu pocisnąć.
Teraz wy musicie cisnąć.
Mhm.
Tak, bo my musimy się tracić.
Kurwa.
Panowie, i wciskajcie, kurwa, jest jasne, i teraz po kolei czołgi, kurwa.
Ops.
I z siedemset pierwszy.
Ja robię ile mogę, ale zaraz mnie zdejmą.
Dobra. I z po prawej osiemset, i z po prawej osiemset. Za toksin nie cofaj się, jedziemy wszyscy.
Wystrzelił.
Wojtek, ty pojechałeś sam na tamtego.
Dobra, już zajdę, niestety.
Walking, dobij.
Co to się dzieje?
Zdejmujcie tego dziewięć procent, za chwilę jest trzydzieści procent.
I te pięćdziesiąt sto was tam oklepały.
Kurwa, panowie, słabo, słabo, kurwa.
No,
Niedobrze to med.
No tam był nie tylko pięćdziesiąt sto, i trzy.
Wjedzie, wjeżdżamy w Isa teraz, kurwa.
Tak, ale a czemu
A my tu praktycznie na
Dobra.
wy się tak blokujecie?
ogryzkach z banem wyjechaliśmy.
Odwrotka. Odwrotka. Toksin zjeżdżaj na dół.
siedemset.
Na gąsce, kurwa, stawiać.
pięćdziesiąt seta.
Kurwa.
pięćdziesiąt sto też ma raczej mało H P.
Ty stary.
Ale jedno ma ponad tysiąc.
Aha, widzę właśnie.
Isa najpierw.
E,
Cofka, kurwa, pięćdziesiąt setka na górze, dobrze.
No i
Ja nie mam tekstury jakby.
Setka niech się zesra, kurwa, jedziemy po drugą, kurwa. Razem mamy tyle H P, nie pierdolną nas. Przymierzyć tylko dobrze. I setka druga na górze, chuja zrobi, pięknie.
nice.
I teraz chodźcie, jedziemy po setkę, jedziemy po setkę.
Razem, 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 chłopaki, bo kurwa.
Setka ma pięć sztuk pocisków w kasecie.
Niech się zesra, kurwa, a gówno nam zrobi.
pięć, nie cztery?
pięć.
Jedź, tylko w kupie się trzymamy. Dobra.
może te trzy, dwa niech pierwsze wyjedzie.
Dobrze, to trzy dwójka.
Nie zblokujcie się, chłopaki, chociaż.
Same strasznie jeździsz za kimś. Nie wiem, co masz taką manię.
Eee, słuchaj, wczytałem się w ogóle tekstury, widzę tylko kościół jeden. A resztę mam wodę pod sobą. Nie wiem czemu.
Dobra, daj trzy dwójce przyjmować.
Ja go kuszę też, tylko że nie, staram się osłonić te trzy dwójkę.
Same dalej ma pięć sztuk.
Patrz.
Super.
Cztery.
Dobra, już ma trzy.
Trzy, bo wystrzelił dwa.
Cztery. Trzy.
Dwie.
Wystrzelił.
Dwie. Jedna.
Według mnie ma jeszcze dwie, dwa
U.
Według mnie.
pociski.
Według mnie ładuje.
Dobra, już się zesra.
Nie, ja widzę, że ma dwa.
Ktoś, ktoś mówił, że ma
No, mam moda.
Utopił się.
pięć.
Ja mówiłem, że ma pięć, teraz mu zostały dwa.
Great job.
Working, jeszcze się ustopisz, a fart.
Co ty?
To było wymierzone.
<laughs> Pewnie. Mm. To zrobimy to tak. Lighty tutaj w tę stronę, jeden skrajny pojedzie sobie tutaj, czyli pojadę to ja. Lightami tutaj jedziecie szybko zdobyć pozycję, kuknąć co się dzieje na torach. Ciężkie jadą również w tę stronę. Mamy wieżyczkowe, damy radę. Dario, możesz sobie zostać z tyłu gdzieś tu na torach, przy torach, gdzieś jakimś... Wybierz sobie jakiś krzaczek i... Tak, żebyś mnie może osłaniał nawet tutaj, jak do miasta pojadę. Zatory, zatory już ciężkimi. Kurwa, no to przypał. Dobra, jadą na górkę, niech jadą, kurwa. Chuj im w dupę.
Dobra, ja podjadę podspotować, osłaniajcie mnie.
O, ślady są widoczne.
Druga jest całkiem czysta.
Tak.
Mamy pchać do przodu?
Tak, pchać do przodu. Ciężkie czołgi też zjeżdżają tutaj. W dół.
Spot?
Dobra, to co? No to... Kurwa. Tam jest moje na ciebie, Wojtek, bicie, no.
trzynaście dziewięć.
Nie ginąć mi tam i na tory, ze storów tak ostro nie snajpić.
Tu chyba tylko jedna dziewięćdziesiątka była, ale wypadałoby ją
Tak.
Tak.
Dobrze, dobrze, bo mają drugiego tylko Litwina.
oprawić i spadać.
Dario, tam Litwinowi dałbyś radę, jakby wyskoczył na ciebie?
Dam radę.
Dobrze.
Nawet z tymi T, T trzydzieści dwa jak wyskoczą.
W dziesiątkę z Golda, kurwa, trzynaście dziewięćdziesiąt.
W porządku.
Ja pierdolę.
Jaka, jaki z tego morał?
Tu królewsko głupi czołg jest.
Nie, nie bić golda. Hmm. To jest kuresko głupi czołg.
dziewięćdziesiątka wyciąga.
No, ty, trzyna,
Wiem, wiem, wiem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
trzynastka w dupę, kurwa, nie weszło. No chłopiec, Gold. Dobra.
Ale z czego? Ale skąd ja wiedzieć taktykę?
Z trzynastki!
Co ty gadasz?
Trzynastka w trzynastkę?
Trzynastka S O P.
Ja pojadę na bok w
No.
Panowie, dajcie mi, dajcie mi S S A, jak dajecie spota.
krzyżowych weźmiemy.
Isy zostać w dole tutaj na razie.
Dario, nic tam się nie dzieje z tamtej strony.
Na razie nic.
Te oni się wrócili.
Ja tutaj spota dostaję.
Kurwa, całkiem są z drugiej strony. Dobra, Isy jadą tutaj dołem.
Te spadą.
Dobra, dziewięćdziesiątką tego trzeba ojebać.
Dobrze byłoby wpaść na tą trzynastkę i tam oprać.
Jedzie tutaj po mnie setka i Litwin.
Spokojnie.
Oni się cofają.
Nie, setka jedzie.
Może do niego by wrócił, kurde.
Dobra, to Dario uciekaj, Dario uciekaj. Lighty niech się wycofają. Tylko kurwa, panowie, no mówię, ciężkie czołgi zjeżdżają tutaj, to kurwa czy na górze.
Przecież jadę.
Setka we mnie strzela i ma bicie, kurwa.
Ja jej nie widzę, znaczy widzę ją, ale jest za górką.
Do, o, jest druga setka.
Lighty, cofamy się do... Do obrony kapa.
Kurwa, jechać, panowie, bić ich, kurwa, te, te setki. Kurwa, już po mnie to się dojebałem.
Kończyć?
Spokojnie, isy niech sobie biją, spokojnie.
Gąska na trzydzieści dwa.
Dobrze, niech sobie będzie na te trzy dwa.
Tego widzę.
Setkę musicie lightami, kurwa, zjechać do, do wody, kurwa, i bić setkę. Tam, kurwa, Dario sobie da radę, kurwa. Setki nie wyjadą dalej, kurwa. A setki się już rozjebują.
Jedna jest na strzała już.
No dobrze, jest i trzeci, dobra, no to lighty wracać.
No jedna, tak.
I sami, kurwa, musicie isy, kurwa, i te trzy dwójki. No musicie tu, kurwa, zjechać na dół, no te trzy dwójkami do nich.
User left your channel.
Dwa isy.
No i tak jedziemy po ponad pięćdziesiąt stopni.
Trzy.
Nie, już teraz... Teraz już nie jedziemy. Kurwa, gdzie to strzał? Nie mogę tego czołgu.
Dobra, i sami jedziecie tu, kurwa, po setkę. Jedziecie dołem, wy nad wodą jedziecie i sami, kurwa, do przodu, ogień.
Eh.
Jedziecie i wygarniacie ich, kurwa. Isy nie kapują na razie, lighty nie, nie wdawać się w walkę, jebany, zaraz cię zgasi, kurwa, is.
Tu są...
Na dół zjeżdżaj.
Tak.
Panowie, lighty w dół i kurwa setki wypaziować najpierw i te trzy dwójkę. No zobaczcie, że oni są odseparowani, kurwa. Trzeba ich wy wyprać po kolei, kurwa.
User left your channel.
Na krzyż się osłaniać, kurwa. Rumun, masz tutaj po lewej te trzy dwójkę i bijesz w nią, kurwa.
Ale my tędy.
Spokojnie, tam sobie, tam kurwa boją się na Dario, bo ja... Dario, uważaj, bo cię kurwa, że...
Cztery. Mów... Mówiłem, że dam radę.
że... Dobra, i teraz po Litwina lightami, kurwa. Do, o.
Mam trzy pechy, jadę po niego.
Dobra, wiedźcie i sami tutaj po te trzy dwójki, wiedźcie po te trzy dwójki ciężkimi.
Dacie radę podświetlić czy dwójka?
Na plecach.
No jest, no zobacz.
Jedźcie lightami po T pięć cztery, bo on bije nasze ciężkie.
Już.
I wykończył nam już. Pierdolnąć go. Te trzy dwójkę ciężkie skończyć.
Tu masz, tu masz.
Ja
I Dario, uważaj, bo oni
Coś.
pusty jestem, kurwa.
na ciebie zaraz ruszą.
Dobra i kurwa, no niestety, te pięć czwórkę musicie skończyć, kurwa.
Ciu przeładowuję.
Gdzie
No jeden strzał w lightweighta.
Chodźcie na T trzydzieści dwa.
Spokojnie, dobra, uciekaj Dario, kończcie te trzy dwójkę, kurwa, ciężkimi, bo już mówię o tym, żebyście jechali, kurwa, spory czas i tak samo, kurwa, ciężko było się zebrać w kupie.
Czekaj.
Dobra, D M K już nie zbieraj, nie zbieraj D M K, nie zbieraj, nie zbieraj.
Dopiero co to zjechałem. Zaraz go kończę.
Dobra.
Ciu, uciekniesz?
Ciężkie czołgi jadą teraz na kapa.
Mhm.
Ciężkie czołgi zawracają i jadą na kapa.
Tak.
Nie.
Na kapa przeci-, przeciwnika, kap przeciwnika, kap przeciwnika.
Tu będzie A M X.
Light, dobra.
Ja zostanę, będę świecił kapa.
Niech sobie zostanie Wojtek Rumunem, jedź po A M X-a. Ile on ma H P? Ma ktoś młody?
Nie wiem.
Gdzie on jest? Ale gdzie jest ten Amix?
Tu jest gdzieś. Ale gdzie teraz to? Tam był. To bez modów to... Da się grać w ogóle.
Nie no, tam są, no dziewięćdziesiątka gdzieś tam, gdzie była.
Momento.
Musicie zdążyć szybciej na kapa wjechać, nie?
No w tych tam... W tej... W tej fabryce gdzieś będzie.
Chłopaki, wiecie, ja mam pięć pestek, no może zdekapuję coś, nie?
Okej, już tam jadę.
Jak wjadę do nas.
To ja wjadę pierwszy.
A jesteś goldem załadowany?
Ta.
A to na luzie. Bijajcie na kapa, ja jadę wyprzedzić tą dziewięćdziesiątkę.
Dobra. Jak ktoś wiedzie, to go zdekapuję.
Kapujcie. Le-, do...
Nie, kapujcie wszyscy chyba.
Wszyscy, wszyscy.
Ale jest, jest tu trzech.
We trzech kapowych.
Ale nie zbijajcie.
Ja pierdolę, jest jeden dowódca, kurwa, i najmniej.
No.
Co ty jebany zrobiłeś?
Patrzyłem gdzieś indziej, wiesz?
<laughs>
Zbijał kapa. <laughs>
A trzeba ci, trzeba ci zabić, bo pomagasz wrogom.
Chyba wystarczy, co?
No chyba tak.
Czekaj.
No. Dobrze.
Poszła.
No i wyszło.
No i ładnie.
Ej, idiota.
Tylko
<laughs>
Patrzcie, gdzie było trzynaście dziewięćdziesiąt.
Ano.
Dobrze. Chyba chcieli nas przekapować.